Czcigodni bracia w Chrystusowym Kapłaństwie, umiłowani w Chrystusie Panu siostry i bracia, kiedy myślimy o pustyni, rodzą się w nas różne uczucia. Z jednej strony jest ona miejscem bardzo nieprzyjaznym dla człowieka, z drugiej przyciąga nas swoją tajemniczością i pięknem obrazów malowanych piaskiem, skałami i błękitem nieba. Prawdę o pięknie tej niezwykłej rzeczywistości dobrze wyraził Antoine de Saint-Exupéry w Małym Księciu. Napisał, że pustynię upiększa to, że gdzieś w sobie kryje studnię. Zdajemy sobie sprawę, że także w wymiarze duchowym przychodzi nam przemierzać pustynię i jest to zwykle trudne doświadczenie. Tym trudniejsze, im bardziej zapominamy, że mamy zawsze dostęp do studni z wodą żywą. Nie musimy błąkać się po piaszczystych wydmach w poszukiwaniu oazy, bo przecież doskonale wiemy, gdzie bije źródło. Źródło niewyczerpane z ożywczą wodą dającą zdrowie, dającą siły do dalszej wędrówki. Tym źródłem jest Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel. Wszyscy powinni szukać w Nim pomocy i wsparcia. Jego należy pytać o radę i wskazówki na drogach naszego ziemskiego pielgrzymowania. Jednak miłosierny Bóg za sprawą Ducha Świętego posyła do nas również wspaniałych ludzi, którzy prowadzą nas po trudnych ścieżkach dojrzewania, miłości, odpowiedzialności i sprawiedliwości. W Ewangelii słyszeliśmy o jednym z nich. To święty Jan Chrzciciel. To postać niezwykła, patron uporządkowanych ludzkich sumień, patron czujnej tęsknoty za Bogiem, ten, który na pustyni przygotowywał drogę Panu. Ale jednym z nich jest także wielki syn ziemi łomżyńskiej, sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński, którego beatyfikacja odbędzie się 7 czerwca w Warszawie. Zuzela, gdzie wszystko się zaczęło, jak mówił o Wadowicach święty Jan Paweł II, leży na terenie diecezji łomżyńskiej. To tam wśród lokalnej wspólnoty i urokliwej nadburzańskiej przyrody zaczęła się życiowa droga prymasa tysiąclecia. Niezwykły wpływ na całe jego życie wywarły obrazy z dzieciństwa. Ojciec trwający na modlitwie przed obrazem Matki Bożej Częstochowskiej, śmierć matki, pierwsze książki przeglądane i czytane na ojcowskich kolanach, opisujące wspaniałe i bolesne dzieje ojczyzny i Kościoła, wyprawy na mogiły powstańców styczniowych.
To tam przeniknął głęboką atmosferę religijną, jaka panowała w domu rodzinnym. Tam wzrastał w wielkim umiłowaniu ojczyzny, wierności jej dążeniom niepodległościowym i tradycji narodowej. Zapytajmy zatem, jakie wartości ukazuje nam przyszły błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński. Odpowiedź znajdujemy w wielu wypowiedziach świętego Jana Pawła II. Papież Polak wielokrotnie mówił o wielkości prymasa tysiąclecia. Mówił o nim jako o człowieku niezwykłej miary, będącym zwornikiem Kościoła, a także wielkim pasterzem i wychowawcą rodaków, miłośnikiem polskiej ziemi, policzonym za jednego z największych mężów w dziejach ojczyzny, stawianym ze względu na swój styl pasterzowania w towarzystwie świętego Wojciecha i świętego Stanisława biskupa męczennika. Jan Paweł II po swoim wyborze na następcę Piotra powiedział: nie byłoby na stolicy Piotrowej tego papieża Polaka, który dzisiaj pełen bojaźni Bożej, ale i pełen ufności rozpoczyna nowy pontyfikat, gdyby nie było Twojej wiary, nie cofającej się przed więzieniem i cierpieniem, Twojej heroicznej nadziei, Twojego zawierzenia bez reszty Matce Kościoła, gdyby nie było Jasnej Góry i tego całego okresu dziejów Kościoła w ojczyźnie naszej, które związane są z Twoim biskupim i prymasowskim posługiwaniem. W czasie inauguracji swojego pontyfikatu papież Polak podczas homagium, czyli uroczystego aktu szacunku i oddania składanego przez kardynałów, poprzez gest ucałowania jego ręki dał najbardziej wymowne i piękne świadectwo wielkości kardynała Wyszyńskiego. Jednak o wielkości prymasa Wyszyńskiego świadczyło przede wszystkim jego szlachetne i wspaniałe życie. Życie poświęcone Bogu i Ojczyźnie. Życie budowane na niezłomnej i głębokiej wierze. Życie poświęcone czci Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Życie ofiarowane Chrystusowi i bliźniemu, w którym najpełniej widoczne jest odbicie zmartwychwstałego Pana. Trzeba nam dzisiaj pamiętać, że życie prymasa tysiąclecia nie było naznaczone beztroską i spokojem. Przeciwnie, przepełnione było niepokojem o Kościół i ukochaną ojczyznę, którym zagrażał nieludzki system komunistyczny. Prymas mimo ogromnego niebezpieczeństwa nie przestraszył się wrogich Polsce sił. Nie zgodził się oddać Kościoła na usługi socjalistycznego systemu. Jego pamiętne non possumus, nie pozwalamy, było niezwykłym dowodem heroicznej postawy sprzeciwu wobec zła, wobec nikczemności i podłości wielkiego systemu.
Dzisiaj, kiedy rozważamy temat przez pustynię ku głębi, musimy chociaż na chwilę zatrzymać się na pustyni, którą dane było przeżyć wielkiemu prymasowi. 25 września 1953 roku, po 4 latach odważnej walki z reżimem stalinowskim, prymas Polski został aresztowany. W więzieniu spędził 3 niezwykle trudne lata. Lata, w których dał świadectwo głębokiej wiary, niezłomnego charakteru, świadectwo umiłowania nad życie Kościoła Świętego i Ojczyzny. Na miesiąc przed uwolnieniem, gdy wiedział, że jego uwolnienie jest kwestią czasu, prymas zanotował w swoim dzienniku promemoria. Nigdy nie wyrzekłbym się tych 3 lat i takich 3 lat z kurikulum mego życia. Jednak lepiej, że upłynęły one w więzieniu, niż by miały upłynąć na Miodowej. Lepiej dla chwały Bożej, dla pozycji Kościoła powszechnego w świecie, jako stróża prawdy i wolności sumień, lepiej dla Kościoła w Polsce i lepiej dla pozycji mojego narodu, lepiej dla moich diecezji i dla wzmocnienia postawy duchowieństwa, a już na pewno lepiej dla dobra mojej duszy. Ten wniosek zamykam dziś swoim Te Deum i Magnificat. Siostry i bracia, i my musimy dzisiaj z całą mocą powiedzieć, jak przed laty wielki kardynał Wyszyński, non possumus, nie możemy pozwolić na niszczenie i demoralizację młodego pokolenia. Nie możemy pozwolić na niszczenie małżeństwa i rodziny. Nie możemy budować cywilizacji śmierci. Jakże aktualne stają się dzisiaj jasnogórskie śluby narodu, których przyrzekaliśmy wierność Bogu, krzyżowi i Ewangelii, których przyrzekaliśmy stoczyć walkę z wadami narodowymi, lenistwem, lekkomyślnością, marnotrawstwem, pijaństwem, rozwiązłością, nienawiścią, przemocą, wyzyskiem, których przyrzekaliśmy bronić każdego ludzkiego życia, bronić małżeństwa i rodziny, dbać o głodnych i bezdomnych, dbać o sprawiedliwość społeczną. Kardynał Stefan Wyszyński mówił, że wrogów naszego narodu poznajemy po tym, jak odnoszą się do Boga i do moralności chrześcijańskiej. Dla narodu najważniejszą siłą i bastionem jest rodzina. Kto jest przyjacielem narodu, umacnia rodzinę. Kto jest wrogiem narodu, niszczy rodzinę.
Kardynał Wyszyński to jeden z największych apostołów trzeźwości. O tym także nie możemy zapomnieć w czasie przygotowań naszych serc do beatyfikacji. Sprawa trzeźwości była dla niego niezwykle istotna, gdyż miał pełną świadomość jej roli w zachowaniu wiary w narodzie, w obronie polskości i w kształtowaniu pomyślnej przyszłości Polski. Mówił, że naród pijany jest już powalony, zwyciężony, tak jak człowiek nietrzeźwy nie jest świadomy swojej godności i gubi swoją wolność. Wielokrotnie też wzywał, aby Polska demokratyczna nie przebiła Polski i jej wolności. Tak wiele dobrych i szlachetnych postaw możemy się nauczyć od wielkiego prymasa. Tak wiele jego pięknych słów i gestów może stać się dla nas źródłem mądrości i siły do wiernego trwania przy Chrystusie i Jego Matce, a także ofiarnego służenia naszej Ojczyźnie Polsce, bo to właśnie o Wyszyńskim mówiono Pater Patriae, Ojciec Ojczyzny. Na jego trumnie złożono szarfę niekoronowanemu królowi Polski. To najpełniej określało rolę, którą odgrywał przez dziesięciolecia komunistycznej niewoli, bezkrólewia niepodległości, czasu pozbawienia narodu możliwości wyboru własnej reprezentacji i dławienia podstawowych jego praw. Posługa prymasa była procesem i protestem przeciwko tworzeniu dziejów bez dziejów, przeciwko sprowadzania narodu na poziom zaczynania wszystkiego od początku. Stanowiła ciągłość z tysiącletnimi dziejami i bogatą polską kulturą. Ileż razy przestrzegał. Naród, który odcina się od historii, który jej się wstydzi, który wychowuje młode pokolenie bez powiązań historycznych, to naród renegatów. Taki naród skazuje się dobrowolnie na śmierć, podcina korzenie swojego istnienia. Warto, kochani, abyśmy pamiętali także o słowach orędzia, które Jan Paweł II skierował do rodaków, żegnając księcia niezłomnego polskiego Kościoła. Szczególnym przedmiotem medytacji uczyńcie postać niezapomnianego prymasa świętej pamięci kardynała Wyszyńskiego, jego osobę, jego naukę, jego rolę w jakże trudnym okresie naszej historii. To wszystko uczyńcie przedmiotem medytacji i podejmijcie to wielkie i trudne dzieło, dziedzictwo przeszło tysiącletniej historii, na którym on, kardynał Stefan, prymas Polski, dobry pasterz, wycisnął trwałe, niezatarte piętno.
Niech dzieło to podejmą z największą odpowiedzialnością pasterze Kościoła. Niech podejmie je duchowieństwo, kapłani, rodziny zakonne, wierni każdego wieku i każdego zawodu. Niech podejmą je młodzi, niech podejmie je cały Kościół i cały naród. Każdy na swój sposób, tak jak Bóg i własne sumienie mu wskazuje. Podejmijcie i prowadźcie je ku przyszłości. Soli Deo, samemu Bogu. Niech to wezwanie prymasa Wyszyńskiego stanie się również mottem naszej codziennej pracy nad sobą w tym niezwykłym roku i naszego dążenia przez pustynię ku głębi. Niech ono wyznacza drogę szlachetnej przyszłości, drogę wiary, miłości, nadziei. W tej wędrówce ku głębi pamiętajmy też o ważnej prawdzie, którą tak pięknie wyraził wielki poeta Cyprian Kamil Norwid. Kto ze źródła pije, musi uklęknąć i pochylić czoło. Prośmy naszego Pana, abyśmy z pokorą czerpali obficie ze źródła wody żywej, którym jest On sam. Wtedy na pewno nie ustaniemy w drodze do Ojczyzny Niebieskiej. Amen.